Kartka z powstańczego kalendarza.
W sobotę 9 września o 6 rano w Warszawie umilkły strzały. 2 godziny trwa zawieszenie broni. W tym czasie stolicę opuszcza ludność cywilna. Wyjść czy zostać w walczącej Warszawie? Dla każdego była to bardzo trudna decyzja, podkreśla Andrzej Komuda, historyk z Muzeum Powstania Warszawskiego.
Część osób się po prostu obawia, co się z nimi stanie, jeśli trafią w ręce niemieckie. Wiadomo, że od pierwszych dni powstania Niemcy bardzo różnie traktują tą ludność cywilną i mamy za sobą ten okres wręcz ludobójstwa, jaki był dokonywany na mieszkańcach stolicy. Drugi aspekt tej sprawy, część ludzi po prostu będzie uważała tych wychodzących za zdrajców, że zdradzili sprawę, że wychodzą i na przykład jeśli chodzi o oddziaływanie takie psychologiczne na żołnierzy Armii Krajowej, to to wyjście tej ludności cywilnej nie miało najlepszego wpływu, ale innego wyjścia w tamtym czasie nie widziano.
W ciągu 2 dni Warszawę opuściło blisko 8 tysięcy osób. Dla wszystkich były to niezwykle trudne chwile, wspomina wyjście swojej rodziny Zdzisław Sobociński, pseudonim Wojciech.
Mieszkałem na Chmielnej 54, róg Wielkiej. Okociła się kotka w czasie powstania. Kiedy rodzice wychodzili z Warszawy na wezwanie Czerwonego Krzyża, kotka ze swoimi małymi szła razem z tym i miauczała i chciała z rodzicami. Zebrani ci w kolumnie, ludzie zaczęli płakać nad tą kotką i radzili, no nie zabierać, bo to z kociakami i niech pani tego, oni się wyżywi w tych ruinach.
Około godziny 14 pełnomocnicy Komendy Głównej Armii Krajowej podpułkownik Franciszek Herman Bogusławski i porucznik Alfred Korczyński-Sas rozmawiają z generałem Günterem Rohrem na temat dalszej ewakuacji ludności cywilnej oraz ewakuacji ciężko rannych żołnierzy polskich. Strona niemiecka proponuje rozpoczęcie rozmów w sprawie kapitulacji powstania. Za organizację ludobójstwa i bezlitosną pacyfikację Woli na wniosek Obergruppenführera SS Ericha von dem Bacha Gruppenführer SS Heinz Reinefarth otrzymuje liście dębu do Krzyża Rycerskiego Krzyża Żelaznego.
Audycja zrealizowana na podstawie materiałów Muzeum Powstania Warszawskiego.